Nagroda Żółtej Ciżemki jest nagrodą przeznaczoną dla książek, których czytelnikami będą dzieci lub młodzież. Książek, ale książek najnowszych. Tych, które pojawiły się, zostały wydane na rok przed podjęciem decyzji kapituły Nagrody Żółtej Ciżemki. Te książki oczywiście powinny być książkami wartościowymi i takimi, które dzieci będą czytać chętnie i będą one przynosiły im pożytek. Nagrodę Żółtej, Nagroda Żółtej Ciżemki została powołana przez Bibliotekę Kraków w roku dwa tysiące siedemnastym, a więc w stulecie śmierci Antoniny Domańskiej, znakomitej krakowskiej pisarki, która wydała wiele powieści i opowiadań. Najważniejsze jej tytuły to są i takie, które dzieci chętnie czytają, to są Paziowie Króla Zygmunta, Krysia Bezimienna i Historia Żółtej Ciżemki. Ta książka stała się powodem do tego, że Nagroda Krakowska nosi właśnie taki tytuł, Nagroda Żółtej Ciżemki. Została ona wydana w roku tysiąc dziewięćset trzynastym, a inspiracją do jej wydania było zdarzenie, które miało miejsce pięćdziesiąt lat wcześniej.
Żółta Ciżemka. Adaptacja powieści Antoniny Domańskiej Historia Żółtej Ciżemki. Najzacniejsi obywatele Krakowa z zatroskaniem kiwali głowami. Klejnot miasta, wielki ołtarz Wita Stwosza, wymagał pilnej renowacji. czterysta lat minęło już od dnia, gdy mieszkańcy Królewskiego Grodu po raz pierwszy ujrzeli dzieło mistrza Stwosza. Pracę powierzono najlepszym w mieście fachowcom. Zdejmowali więc figury świętych, powoli, jedną po drugiej, ostrożnie odkładali kawałki ornamentów. Nagle ktoś wyciągnął zza ołtarza mocno zakurzoną rzecz. Co to? Podniósł przedmiot do góry. Bucik, powiedział konserwator. Ciżemka, pokiwał głową architekt. Żółta, dodał malarz. To Wawrzka z Poręby, zawołał profesor historii. Czyja? Zapytali chórem pozostali.
Wawrzka z Poręby. Nie znacie jego historii? To posłuchajcie. We wsi Poręba, kilka mil od Krakowa, mieszkał Wawrzek, chłopiec o jasnych włosach i zręcznych dłoniach. Zamiast paść krowy, co było zwykłym zajęciem wiejskich dzieci, wolał strugać w drewnie. Tak mu zgrabnie szło, że wszystkie rzeźby wyglądały jak żywe. Wawrzek strugał tylko wtedy, kiedy ojciec nie widział. Chleba z tego nie będziesz miał. Krów pilnować trzeba, powtarzał twardo Wojciech Skowronek, a czasem nawet synowi sprawiał lanie. I chował przed chłopcem kozik, mały nóż, którym Wawrzek wyczarowywał różnorodne figury. Pewnego dnia Wawrzek pasł krowy nieopodal łąki proboszcza. Częściej jednak niż na zwierzęta zerkał na korzenie drzew. Nie trzeba było długo czekać, by krowy weszły w szkodę. Nim pachołkowie proboszcza przegnali je i puścili się pędem za chłopcem, ten był już daleko. Biegł przez pola, przez rzekę, do lasu. Wyczerpany padł na miękki mech pod wielkim dębem. Świtało już, gdy na polanie stanął wóz z wędrownymi artystami. Chłopiec spodobał się kuglarzom z uwagi na swą zwinność i na psa, Burka, który tańczył, kiedy grało mu się na piszczałce. Uczyli więc Wawrzka chodzić na rękach i na wysoko rozpiętej linie. Kuglarze długo zwodzili chłopca, obiecując, że zawiozą go do Poręby, ale wcale tam nie jechali. Była czerwcowa noc, gdy Wawrzek wziął za pazuchę Burka i uciekł z taboru. W którą stronę na Porębę nie wiedział. Szedł przed siebie, ale zamiast do domu dotarł do bram Krakowa. Zdziwił się Wawrzek, bo nigdy nie widział murów obronnych i dużego miasta. Zmęczony był już bardzo, przysiadł więc gdzieś na schodkach, oparł głowę o mur i kiedy się obudził, przecierał oczy ze zdumienia. Leżał w bieluteńkiej pościeli, w najprawdziwszym łóżku, w czyściutkiej izbie, która okazała się klasztorną celą. Zakonnik, który wieczorem znalazł chłopca na schodach, rano dał mu jeść i przyodział w świeżą koszulę, a potem zaprowadził do kanonika Jana Długosza, sławnego kronikarza, który szukał nowego sługi. Wawrzek dobrze się tam sprawował, a przy tym uczył się pilnie czytać i pisać. Kiedy mistrz Długosz przyuważył, że chłopiec nocą zamiast spać rzeźbi kozikiem w drewnie, powziął myśl, że zaprowadzi go do innego mistrza. Do słynnego Wita Stwosza, który z niemieckiej Norymbergi do Krakowa przywędrował i pracował właśnie nad wielkim ołtarzem dla kościoła mariackiego.
Poszli więc pewnego ranka do pracowni Wita Stwosza. Wawrzek stał zdumiony. Widział figury wielkie na trzy metry, rzeźbione w drewnie lipowym, niektóre wykończone, inne ledwo tknięte dłutem. Widział ogromne kłody czekające na ożywienie wprawną ręką mistrza, fragmenty ornamentów, jakieś skrzydła anielskie, a pod ścianą wiadra kleju i kolorowych farb, dłuta różnej wielkości. Kanonik Jan nakazał chłopcu wyciągnąć zza pazuchy zwierzątka, które rzeźbił nocami. Mistrz Stwosz oglądał z zainteresowaniem. Nie może być. To zrobiło dziecko? Ależ on ma dar od Boga. Wielki talent, myślał. A do Wawrzka rzekł, wskazując na ogromne figury świętych, które własną ręką wyrzeźbił. Chciałbyś takie rzeźby robić? Bardzo. I u mnie terminować? Bardzo. Z przejęcia Wawrzek ledwo nie krzyknął. Przyjmuję cię więc na ucznia. Masz patrzeć, jak prowadzę dłuto, jak rozrabiam klej, jak mieszam farby, a potem... Potem zobaczymy. Zaś mistrzowi Długoszowi szepnął na ucho, że chłopiec ma wielki talent, który trzeba pomóc mu rozwinąć. Odtąd Wawrzek terminował u mistrza Stwosza. Po kilkunastu miesiącach mistrz pozwolił już chłopcu rzeźbić drobne elementy do ołtarza w kościele mariackim. A to jakiś ornament, a to skrzydło anioła, a nawet promienie Ducha Świętego. Stwosz coraz ważniejsze prace powierzał Wawrzkowi, coraz większe elementy ołtarza, sam zawsze kładąc ostatnich na nią pieczęć. Największe i najważniejsze postaci ołtarza Maryję, Jezusa, apostołów i świętych mistrz rzeźbił sam. Prace nad jedną figurą trwały nawet kilkanaście miesięcy. Do pracowni mistrza Stwosza, który ołtarz mariacki tworzył już niemal dwanaście lat, zaglądali czasem rajcy miejscy zainteresowani tempem prac. Patrzyli na rzeźby z zachwytem, ale też i z lekkim zdziwieniem, gdy w jakiejś świętej postaci dostrzegali rysy sąsiada albo stroje, w jakich sami przechadzali się po rynku. Pewnego dnia do pracowni mistrza przybył sam król Kazimierz Jagiellończyk ze swą świtą. Wit Stwosz opowiadał o pracy, pokazywał figury. Nagle król zwrócił uwagę na najmniejszego z pomocników mistrza. O, skoro takich macie pomocników, mistrzu, to prace jeszcze długo potrwają, zauważył z powagą król.
To Wawrzek, zdolny mój uczeń, co na Bożą chwałę pilnie i z pasją pracuje, odparł stworz. A Wawrzek pokłonił się królowi do samej ziemi. Trzeba mu zatem wynagrodzić tę pracę. Czegóż chcesz, chłopcze? Zapytał łaskawie władca. Wawrzek, który od dłuższej chwili przyglądał się ciżemkom chłopca z królewskiego dworu, nieśmiało odrzekł: Ciżemki, najjaśniejszy panie. Ciżemki? Zaśmiał się dobrotliwie król. Tak, żółte. Dlaczego żółte? Bo żółte są najpiękniejsze, powiedział lekko zawstydzony Wawrzyk. W tej chwili chłopiec z królewskiej świty pochylił się i zsunął ze stóp swoje buciki, po czym podszedł do Wawrzka i podał mu je. Były piękne. Z safianu, delikatnej koziej skóry, barwionej na żółto, z wydłużonymi nosami, krótką cholewką na płaskiej podeszwie. Wawrzek był zachwycony. Podziękował szerokim uśmiechem chłopcu i niskim ukłonem królowi. Wawrzek oglądał swoje ciżemki każdego dnia, wkładając je tylko na wyjątkowe okazje. I żałował, że nie może ich pokazać rodzicom. Chłopiec tęsknił za mamusią i tatusiem, za Porębą, do której nie potrafiłby wrócić, bo mówiono mu, że wiele jest wsi o tej nazwie. Aż pewnego dnia, gdy szedł przez rynek główny, przy kramach zobaczył... Tak, to był Jasiek. Jasiek, przyjaciel z Poręby. To ty, Wawrzuś? Toś ty? Dziwił się Jasiek, widząc kolegę, z którym niegdyś pasał krowy. Jasiek, kilka lat starszy, wydoroślał i zmężniał. Obiecał, że zawiezie Wawrzka do Poręby. Wit stworz dał chłopcu dwa dni wolnego od roboty. Pojechali. Wawrzek wszystko rozpoznał. I las, i rzekę, przez którą uciekał, łąkę proboszcza, wreszcie dom rodziców. Matka, która nie wierzyła, gdy mówili jej, że syn nie żyje, teraz z radości zalała się łzami. Ojciec, który dawno zapomniał o figlach chłopca, z dumą słuchał, że ten pracuje w Krakowie u słynnego rzeźbiarza. Wawrzek zaprosił rodziców do Krakowa, do kościoła mariackiego, na święto patronackie świątyni w niebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Wtedy ołtarz miał być odsłonięty i w obecności króla poświęcony przez biskupa. Zbliżał się wielki dzień dla kościoła mariackiego. Od tygodni mistrz stworz z czeladnikami zwoził z pracowni płaskorzeźby i figury. Mozolnie składał ogromny ołtarz, spajał jego elementy, stawiał figury, doglądał roboty. Wszystko zdawało się już być gotowe. Rusztowania rozebrano, gdy nagle Mistrz Stworz złapał się za głowę. Co robić? Co robić? Jak ja się pokażę królowi? Co się stało? Doskoczył Wawrzek z czeladnikami i uczniami. Patrzcie tam! Wskazał mistrz ręką. Święty Stanisław stoi bez pastorału, a pastorał pod ścianą leży. Co robić, co robić? Krzyczał. Za pół godziny będzie tu król z dworem. Wszyscy zadarli głowy. Istotnie święty stał z ręką ułożoną tak, jakby coś trzymał, ale nic w niej nie było. E, kto to zobaczy? Zaczął jakiś czeladnik. Kto zobaczy? Święty Stanisław i Pan Bóg zobaczy naszą fuszerkę, miotał się mistrz. Wejdę po drabinie, rzekł Wawrzek, i włożę pastorał. Spadniesz! Za wysoko, bez rusztowań nie dasz rady. Stworz pokręcił głową. Terminowałem u kuglarzy, chodziłem po linie. Dam radę. I wspiął się Wawrzek po drabinie wysoko, wysoko. Wszedł na ołtarz, a potem wyżej, aż na jego zwieńczenie, wdrapując się na figurę świętego Stanisława, który obserwuje w niebiosach koronację Najświętszej Maryi Panny. Wawrzek powoli wsunął w rękę biskupa pastorał. Pasował jak ulał. Ale kiedy Wawrzek powoli schodził, nagle jedna ciżemka zsunęła mu się ze stopy. Bucik spadł za ołtarz. Przepadł. Łzy poleciały Wawrzkowi z oczu. Wawrzek, nie płacz! Nikt za ołtarz nie wejdzie. Kupię ci nowe ciżemki, trzy, cztery pary. Wołał z dołu Wit Stworz, gdy chłopiec powoli schodził po drabinie, by w końcu stanąć na ziemi w jednym bucie. Nie było czasu na dalszą rozmowę. Usłyszeli dźwięk trąbki, nadchodził król ze świtą. Stanęli wszyscy przed kotarą zasłaniającą ołtarz, dzieło dwunastu lat pracy mistrza Wita Stwosza z czeladnikami i uczniami. Po chwili zasłona uniosła się. Niemy zachwyt dał się widzieć na twarzach widzów. Setki szeroko otwartych oczu oglądały każdy element ołtarza, każdą figurę, każdy szczegół. Powoli, z rosnącym podziwem. Wawrzek wypatrzył rodziców w jednym z pierwszych rzędów. Spoglądali raz na ołtarz, raz na syna. Dumni, że poszedł za głosem serca i talent od Boga dany rozwijał tak pięknie. On, ich syn. Wawrzek z Poręby był uczniem wielkiego mistrza Stwosza. Miał udział w powstaniu tego wspaniałego dzieła, które oglądali. Wit Stworz przyciągnął do siebie Wawrzka. Na chwałę Pana, na wieki, szepnął.
Jestem kierownikiem filii numer dziesięć Biblioteki Kraków. Nasza biblioteka powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, kiedy to na prośbę Komitetu Blokowego założono punkt biblioteczny. Kilka lat później przekształcono go w filię, y, Miejskiej Biblioteki Publicznej. Biblioteka kilkakrotnie zmieniała swoją siedzibę. Ostatnia przeprowadzka miała miejsce w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to zbiory przeniesiono do pawilonu, y, przy Alei dwudziestego dziewiątego listopada pięćdziesiąt dziewięć. Od stycznia dwa tysiące siedemnastego roku jesteśmy filią dziesięć Biblioteki Kraków. Nasza biblioteka posiada ponad siedemnaście tysięcy książek dla dzieci i dla dorosłych. Mamy dwa stanowiska komputerowe, mamy niewielką czytelnię i kącik malucha. Y, Bliskość Uniwersytetu Rolniczego i akademików sprawia, że często odwiedzają nas studenci. Y, Wielu z nich to obcokrajowcy. Naszymi czytelnikami byli też znani krakowianie, na przykład wybitny aktor Jerzy Nowak, autorka książek dla dzieci tłumaczka Barbara Gawryluk, czy poeta i publicysta Wojciech Bonowicz. Nasza biblioteka od zawsze prowadziła bogatą działalność kulturalną. Czytelnicy brali udział w spotkaniach autorskich, w prelekcjach, wystawach. Dla dzieci organizowaliśmy warsztaty teatralne, ekologiczne, etnograficzne. Oczywiście nie mogło zabraknąć lekcji bibliotecznych, biblioterapii, głośnego czytania. Nasza biblioteka przeszła generalny remont. Nowe, piękne wnętrze sprawia, że nasi czytelnicy coraz częściej nas odwiedzają, spędzają coraz więcej czasu w czytelni, w kąciku dla dzieci. Serdecznie zapraszam do filii numer dziesięć Biblioteki Kraków przy Alei dwudziestego dziewiątego listopada pięćdziesiąt dziewięć.